Siemano widzowie. Grzesiu, przywitaj się z widzami.
Kurwa. A daj spokój, na razie idę.
Przywitaj się!
A, kurwa, mać.
Patrzcie widzowie, jak będzie przechodził.
Ja pierdolę, tą nogę. Kurwa. Ja pierdolę. Przestań mnie pchać, kurwa. Tę nogę skręcę i będzie. Kurwa. Pierdolę.
Idź. Wczoraj widzowie żeśmy wracali z roboty, nie wiem o której, dziewiętnasta była?
Aha, kurwa. Głodny jestem, no.
dziewiętnasta i on mówi, żeby się zatrzymać pod Żabką po gąbkę. Ale wiecie jaka to gąbka.
No.
Piwo mi się chciało. A ja mówię, dobra.
Po gąbkę!
A ja mówię, dobra, zaraz.
Puściłem! Po gąbkę!
Byliśmy już pod Żabką, przejeżdżaliśmy.
Puściłem.
Ja mówię, ale Grzesiu, musisz pokazać, gdzie się zatrzymać, gdzie skręcić.
No. No, tak.
Przejechaliśmy, on zaczął takie nerwy. Później mówię,
Bo gąbkę nie miał się czym wykąpać.
później mówię, dobra, mogę cię zawieźć, bo wracamy, to cię wysadzę pod Żabką, a przyjdziesz se do tego, do hotelu już.
Maszynkę mi kup.
A on zaczął, co? A on zaczął takie nerwy jak dziecko, które zabawki nie dostaje.
Maszynkę mi kup do golenia.
Mówi, nie, zobaczysz, ja dzisiaj, ja dzisiaj wypierdolę z tego hotelu. Nie, jutro nie idę do roboty, zobaczysz, nie przyjdę. Przychodzę rano, mówię, Grzesiu, on, no już idę.
A, bo spałem, kurwa. Bo późno poszłem spać o dwunastej gdzieś. Kurwa. O dwunastej musiałem, poszłem spać i o piątej musiałem wstać.
Z czym się już ubrudziłeś? Keczupem jakimś.
No wczoraj. Dopiero co prałem, kurwa.
Przy tym hot dogu?
No, dopiero co prałem.
Przy tym hot dogu z keczupem?
No. Hot dog z ketchupem, pierdolę. Tędy, tędy, nie?
Mm, ale aż się chce iść, co? Taka ciepło pogoda.
No ciepło jest. Jak na listopad to elegancka pogoda.
Widzowie, ja będę... Tam dużo osób pisze, że chcecie filmiki. Że chcecie filmiki z Sabiną. Postaram się...
Sabina jest w porządku, bo
Postaram się na ten... Jakoś się z nią gadać, zgadać i nagrywać Sabinę. Skoro Łukasz nie chce, to wiecie.
zależy.
Łukasz jest takim typem człowieka, że...
Nie, jak ona będzie chciała, to on też poleci.
Łukasz jest takim typem człowieka, że on by się nie chciał nagrywać, ale by chciał wszystko. Czyli daj pieniądze, daj hotel, ale nie nagram się. No to wiecie, za darmo to umarło.
No. <laughs>
No tak, co się śmiejesz?
Taki jest.
Nie ma nic.
Czego?
Grzesiu to się już tyle lat ze mną jest. On już nie zwraca uwagi na to, że trzymam kamerę, tylko sobie po prostu idzie. Co nie?
A co będę zwracał uwagę?
Grzesiu to ma w sumie...
Przecież ludzie mnie znają. Jestem normalny i staram się być normalny.
Grzesiu też wie, że ma plusy z tego filmiku, bo jest rozpoznawalny. Jakby nie patrzeć, dostaje od ludzi piwska, jakieś papierosy i wszystko.
Eee, tam jedzenie dosta- dostawałem.
Kasę. No, ale jesteś rozpoznawalny. A Łukasz jest rozpoznawalny, ale z tej...
Kupę jedzenia.
Łukasz jest rozpoznawalny, ale z tej złej strony, bo tak się pokazuje.
No. <laughs> Taki ma charakter. Co zrobi? Jego sprawa.
Tutaj można przejść na skróty.
No, daj mi spokój, takie skróty z tą nogą.
A nie, normalnie chodnikiem, tym.
Nie, czekaj, jeszcze dwa dni ta noga będzie w porządku. To jeszcze mnie boli.
Tędy. Tak, tutaj idziesz, wychodzisz koło samego sklepu, bo mi powiedział.
Tak, no. To.
A kto? Wiesz kto.
Nie wiem co.
No. A my żeśmy myśleli naokoło.
Koparkowy?
No.
O. On skąd jest, jak on jest Ślązak, bo on nawija po śląsku.
No ty żeś widział.
Co?
Ty żeś widział Ślązaka.
No jak nie? Albo po kaszubsku nawija. <laughs> Kuźwa, ta noga już mogłaby mi przejść, bo mnie drażni. Na każdym momencie muszę uważać, żebym jakąś dziurę nie pierdyknąć z tą nogą, bo jak się wykręcę, to będzie krok w Macieju.
Dzisiaj też cię boli? Patrzcie widzowie, jak jest na wsi. Ile rolni...
No? O, dzisiaj Ligę Mistrzów muszę obejrzeć.
rolnicy... Ile mają rolnicy sprzętu, co?
Bo wczoraj zapomniałem.
Grzesiu?
Co?
Ile rolnicy mają sprzętu i złomu, pa.
Zajebania. I tak trzymają, a później narzekają, że pieniędzy nie mają. Ty, i od Unii biorą cwaniaki. Jakby nie Unia, to by chuja dostawali. No tak.
Jest trochę.
Bida, bida na wsi była jak chuj, a teraz to mają bogactwo.
Jest trochę tego tutaj, co?
Teraz mają bogactwo, bo Unia sponsoruje. Napiszą podanie, prośbę i Unia im sponsoruje jak chuj. No to ze względu na państwo.
Nie, jednak się nie da tędy przejść.
No co kurwa kombinujesz?
No nie, bo tam nie ma przejścia, idziemy dalej z powrotem.
Kurde, z tobą to jak z Niemcem. Ja nie mogę tak z tą nogą łazić.
Tak na...
Moja noga musi odpoczywać, bo inaczej to będzie dupa.
No tak naprawdę... Tak naprawdę widzowie wiedziałem, że się nie da tędy przejść, tylko chciałem wam pokazać trochę rolnictwa.
No, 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 no.
Patrzcie, jakie maszyny. Kto wie, do czego jest ta maszyna, widzowie?
Co, do kopania ziemi na kartofle.
Tak?
No. Widzisz, że masz te
A no.
grzebyki tak zwane i górę. Zasiewa i bierze. Znaczy nie zasiewa, tylko targa i bierze. Wiem, bo byłem na wsi.
Mieszkałeś na wsi?
A tam mieszkałem.
Czy tylko byłeś?
Byłem na wczasach, jeździłem na wczasy z kobietą i dziećmi.
Ale patrz, tu leży se, tu, tu.
O, zajebania tego.
Byłoby co wybierać, co?
No. No zobacz. Kurwa, ciężkie to jest trochę tego złomu.
A rolnicy mają to sobie, że oni mają, ale nie dadzą.
No, rolnik taki jest.
Będą trzymać.
Chytry jak cholera.
A ta maszyna do czego jest?
No.
Ta?
Ciągnij.
Ciężarówek.
O, i no stoją, kurde, i rdzewieją. Sadzi.
Widzisz?
O, usługi koparkowo-ładowarka.
O, ale czy wygląda kogoś, komu potrzebna jest koparka ładowarka?
No, przydałaby ci się.
Tak.
Ten, kurwa, w hotelu to by ci się przydał, bo koparkowy był. Ja by sobie zakupił jakąś koparkę na swoją, tylko musiałaby być, wiesz,
Będę kupił, ale nie koparkę ładowarkę, tylko obrotówkę.
no obrotówki tak, ale na, na tym, no,
Koparka ładowarka się do niczego nie nadaje. Na kołach.
nie na koła.
Na gąsienicy jest nie, bo to jest trzeba wszędzie przewozić, nigdzie nie możesz, nigdzie nawet kawałka nie przejedziesz po asfalcie.
No trzeba, no co? No nie.
A koparką ładowarką, a obrotówką przejedziesz sobie ile chcesz.
Obrotówką tak.
Dzisiaj będę szedł tyłem.
Co?
Dzisiaj będę szedł tyłem.
No to widzisz, tak jak ten dziadek Sosnowca, on taki łazi tyłem, wiesz, który?
No. Wiem.
No.
On jest tam z tego, z koło Lewiatana, zawsze go widzę. Idzie normalnie tyłem przez pasy i wszędzie.
No.
Po, i zawsze blisko tego, krawężników.
No. <laughs> Ja mówię, kurde.
Mamy takiego gościa, widzowie, co zawsze chodzi tyłem.
Laseczką chodzi i tyłem chodzi.
Jest taki starszy i idzie kawałek przodem, później się obraca przy krawężniku, tak się takie kółko robi, idzie tyłem przy krawężnikach i przy ulicy.
<laughs> I tyłem idzie, no. <laughs>
A miałem też taką sąsiadkę u siebie, tylko już nie żyje, co liczyła kroki. Od domu do, do sklepu szła, y, tylko jak wam wytłumaczyć, szła do sklepu, ale nie szła prosto, tylko szła tak jakby tak, <laughs> tak i tak. I tak cały czas.
Z zygzakiem.
Wiecie.
<laughs>
I liczyła kroki, nie wiem czy, czy tak jakby chodziły pogłoski, że ma zostać niewidoma i po prostu liczy kroki, żeby wiedzieć później jak dojść do sklepu.
No, na pamięć, no, żeby wiedziała na pamięć, no.
No. Ale niestety umarła. I do niczego jej się nie sprzedały te kroki.
No, każdego to kiedyś czeka.
Chyba że do nieba.
Bogaci, biedni, wszyscy umierają. Nie ma różnicy.
No właśnie, to jest to. Ale widzowie, powiem wam widzowie, że w tej robocie nauczyłem się jednego.
Nie ma różnicy.
Przez całe życie zauważyłem, że bogaty, albo ten, kto ma dużo, nie da za, za, za rozbiórkę, a ten biedniejszy, który, który nie ma, to on da więcej i nie jest taki do kłócenia się.
Tak, biedniejszy szybciej da. Szybciej da, tak jest. Bo rozumie. Bo rozumie, no.
Ale ci, co mają pieniądze, to są tacy chytrzy,
Chytrzy, no. <laughs>
bo ludzie w tych czasach myślą, że wszystko za darmo.
Tak.
Zlecą nam rozbiórkę budynku, wiecie, dwupiętrowego i on dziesięć tysięcy za to.
Za darmo to umarła.
Za dziesięć tysięcy to ja mogę, ale przyjechać, przyjechać na oględziny.
No, ma, a jak się targowali, ja pierniczę.
A śmierdzi tu szambem, co nie?
No.
Jak się targowali. Kuźwa. Daj tam spokój. Przychodzi o, o pieniądze, kurde, żeby odebrać pieniądze za robotę, to już kombinacje z tymi ludźmi.
No i właśnie, i to jest, i to jest to, co Grzesiu mówi, to jest drugie. Jak, jak się dogadujemy, to jest wszystko fajnie, są mili, herbatki zrobią wszystko.
No. No. Przychodzi do pieniędzy.
Ale jak przychodzi się rozliczać, to już całkiem in, inna twarz.
No. To już kombinują.
To już wtedy wszystko wymyślą, wszystko wyciągną, żeby ino zapłacić jak najmniej.
No. Chcieliby za darmo, żeby robić. Kurwa.
Ale dzisiaj widzowie, nie wiem jaka u was pogoda, my jesteśmy aktualnie, my jesteśmy aktualnie dzisiaj jeszcze w Łazach.
E, ładnie. Ale mgła była rano.
O, macie tu Łazy sto czterdzieści dwa.
Idziemy jeden.
I u nas jest piękna pogoda, patrzcie jakie niebo.
No.
W kamerze jeszcze ładniej to wygląda niż patrz.
No.
Widzisz?
No, fajnie niebieskie. No, no to jest niebieskie.
Słoneczko świeci. Jest które? Która jest? Dziewiąta? Czy nie ma jeszcze?
No, będzie.
No może gdzieś koło dziewiątej jest, widzowie.
E, będzie już.
A ja w koszulce idę. To cieplutko.
Ciepło jest.
O, widzicie? Koszuleczka.
No.
Salon fryzjerski. I nożyce.
No, kurwa. No, jeszcze mi ta kostka boli.
Chodź, Grzesiu, na skróty.
No, daj mi spokój. Ładne mi skróty. Chyba głodny.
Kurde, jeżdżą tu jak na autostradzie.
No.
Jedź, jedź, a nie patrzysz się. Bo wypadek będzie miała.
Patrzy się jak szko. <laughs> No, może nie widział kamery. <laughs> No. Sylwestra i karnawał. Pa, no już się zaczyna.
Gdzie?
No tu pisze.
Kurwa, co ja mam na tym bucie?
Kurs tańca na Sylwestra i karnawał. dwudziestego ósmego października. A, kurs tańca. Ja tam żadnego kursu nie potrzebuję.
Ale powiem wam, widzowie, że widoki tutaj jak, jak na wakacjach, jak byliśmy.
Nie, tu fajnie. Fajne widoki, blisko góry. Ładny krajobraz, domki. Tak, no. <clears throat> Kurwa chłodno.
Fajnie, co, Grzesiu?
No.
Mieszkać se tu byś, wychodziłbyś se tutaj na huśtaweczkę rano, herbatkę, kawkę.
Na chuj no.
No ale tak, jak ciepło, kawkę i całkiem inne życie, a nie?
No, no, na wsi jest inne, bo jest spokój, cisza, fajnie jest.
A u nas w bloku siódma rano, a, a, a sąsiad wierci, bo, bo mu się chce robić remont.
Możesz sobie robić co chcesz. No, no.
Zobaczcie, widzowie, tak ładnie. Jak oni se żyją.
No, ładny krajobraz, ładna. Uważaj, bo ci przejedzie. To babcia jedzie, to.
Jak to tam teraz w tych domach jest, co?
No. Fajnie.
Fajnie jest.
A szybciej dzisiaj jakoś doszliśmy do tego sklepu.
No bo ja już trochę lepiej chodzę. Troszkę lepiej. Ale dwa dni.
Co tam na kominie jest, kurde, ten kot?
Co?
Czekaj. Widzicie widzowie na tym kominie?
Przykopałem to, wyparzyłem tą nogę jak cholera.
No nie, to jest takie ten, myślałem, że to kot. Siedzi na kominie.
Co? Tak powiedziałem.
Ja dziś, widzowie, niestety od dzisiaj dieta.
Co?
Ja od dzisiaj dieta, muszę se
Jaką dietę?
sam nabiał bez węglowodanych.
A?
No, masakra.
Dobra, on na razie. No.
No idź pierwszy, co, na co czegoś.
W rękawiczkach jestem, nie wolno. Po to kupo, kupiłem, żeby kurwa nie latać później.
Bo mi robi widzowie taki wstyd w sklepie.
No wstyd, wstyd, po, pożartować nie można.
Tak, jak ona się na ciebie patrzyła, jakbyś był, nie wiem.
No to co, może. Żartowałem i tyle.
Że to weź, myślę, że ona ma ochotę na twoje żarty.
No, za młoda jest. <laughs> Może się nie zna na żartach. E, zna się, bo się uśmiała.
Tak.
No ja.
Chyba wyśmiała, <laughs> to jest różnica.
No, wyśmiała. Nie bój się, jakbym miał twój wiek, to od razu.